dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, przez cały rok. Tak działać będzie grupa interwencyjna Włocławskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Jednostka zainaugurowała swoją działalność w niedzielę.
W ten skład grupy wchodzi dwadzieścia trzy osoby, to są ratownicy wodni, którzy mają uprawnienia ratownika właśnie wodnego, K P P, uprawnienia przydatne w ratownictwie wodnym, mają pierwszą pomoc. Do tych uprawnień dodatkowych to jest na przykład sternik motorowodny, ster motorzysta, nurek, płetwonurek.
Włocławski WOPR zazwyczaj kojarzy się z ratownikami działającymi nad wodą, choć to spora część prawdy, to jednak nie cała.
Nie tylko na wodzie, bo też bierzemy udział na przykład w poszukiwaniach, jak ostatnio w poszukiwaniach na terenach przywodnych, nawet też w lesie, ale przede wszystkim na wodzie, jeżeli jest taka sytuacja, że jest bezpośrednie zagrożenie życia, no to wtedy my mamy sprzęt odpowiedni i działamy, tak?
W tych działaniach mogą korzystać z coraz szerszego zaplecza technicznego.
Najnowszy nasz nabytek to, to jest samochód plus skuter, ale także mamy dużo sprzętu na wodzie, mamy trzy łodzie R I P, mamy duży statek jedenastometrowy, tak zwana karetka z dwoma silnikami po trzysta koni. Mamy małe łódki, które jak będzie jakiś, jakiś na przykład mały jakiś staw czy coś, no to też możemy tam wpłynąć. No jak mówiłem, samochód, mamy sprzęt dodatkowy, czyli suche skafandry, pianki, hełmy.
A to przydaje się coraz częściej, zwłaszcza w sezonie wakacyjnym, kiedy pracy jest naprawdę dużo. W działaniach włocławskich ratowników liczy się przede wszystkim szybkość reakcji na zgłoszenie. Często o życiu lub śmierci poszkodowanego decydują sekundy. Aby przyspieszyć tempo działań, korzystają oni z tego samego systemu, co strażacy ochotnicy.
Tak, my korzystamy z systemu R M I Z A, tak jak większość ochotniczych straży pożarnych w Polsce. Działamy na tej zasadzie, że dostajemy informacje z, ze stanowiska kierowania komendanta miejskiego we Włocławku lub bezpośrednio przez sześćset jeden sto sto. Jeśli jest takie zgłoszenie, jedna osoba u nas, najczęściej koordynator, dostaje taką informację i on musi, może puścić tą informację dalej do nas.
System, jak zapewniają, jest prosty i przejrzysty oraz bardzo przyspiesza tempo prowadzonych przez WOPR akcji.
I mamy teraz tak, wywołał alarm, tak? Wywołujemy alarm i teraz na przykład ja wcisnam alarm. On mnie się pyta, czy na pewno i opis. I opisujemy na przykład, osoba skacze z mostu, tak? Osoba, jakaś samobójca skacze z mostu. My wtedy piszemy zbiórka na ulicy Piwnej, na przystani i wtedy wciskam i teraz jeżeli alarm został uruchomiony, ktoś dostaje na przykład, no zrobimy na przykład OK, tak? OK. I teraz zrobimy wywołaj.
I ja już mam, czy wezmę udział, czy nie. U kolegi zaraz powinien dzwonić. I ja wtedy sobie na przykład wchodzę w G P S a i wtedy widzę wszystkich, którzy, y, biorą udział. Nawet jest tak zrobione, że po G P S-ie mogę zobaczyć, gdzie kto jest i za ile minut będzie. Jeżeli na przykład widzimy, że jest osiem osób chętnych, no to już nie będę czekał na osiem, jak już nas jest czterech, bo na przykład tamci przyjadą dopiero za dziesięć minut, tak? Bo widzimy, że jadą, ale no wiadomo, różne są przyczyny, korki to inne. To wtedy w pięciu jedziemy, tak?
Pamiętajmy, w razie sytuacji zagrożenia możemy w każdej chwili poinformować ratowników, wybierając numer alarmowy sto dwanaście. Warto przypomnieć też o innym numerze, który podczas wypoczynku nad wodą koniecznie powinien nam towarzyszyć.
Numer alarmowy nad wodą sześćset jeden sto sto, dzwonimy i wtedy my przybywamy.